Dwie potężne postacie w nowym update w Sonic Speed Simulator. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i w tym odcinku pokażę wam, słuchajcie, co prawdopodobnie będzie już jutro bądź pojutrze w nowym update'cie w Sonic Speed Simulator. Słuchajcie, będą to naprawdę przepotężne postacie i naprawdę, moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, co wy byście najbardziej chcieli, słuchajcie, zobaczyć w nowym update'cie. W każdym razie, a jeszcze, słuchajcie, mity z tego update'u też możecie i naprawdę, moi drodzy, dwie przepotężne postacie, słuchajcie, będą prawdopodobnie w nowym update'cie, słuchajcie, w Sonic Speed Simulator i słuchajcie, pokażę wam w ogóle, o co chodzi, bo naprawdę, słuchajcie, sytuacja jest mega, mega poważna. Ale na samym początku, moi drodzy, zanim to zrobię, to pamiętajcie, aby koniecznie, słuchajcie, wpaść jeszcze tutaj, moi drodzy, do Big Plus Knuckles Camping Quest, moi drodzy, i słuchajcie, koniecznie odblokować sobie Camper Knucklesa i Angler Biga, słuchajcie, póki jeszcze jest, słuchajcie, na to czas, więc naprawdę pamiętajcie o tym, moi drodzy, bo naprawdę, słuchajcie, szkoda byłoby, żebyście, słuchajcie, stracili szansę w ogóle, moi drodzy, odblokowania tych postaci, bo nie wiadomo, słuchajcie, czy one będą po nowym update'cie. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, słuchajcie, to nie jest trudne, słuchajcie, pobiegajcie sobie po prostu tutaj, moi drodzy, i pozbierajcie sobie, moi drodzy, po prostu te baloniki, o tutaj, moi drodzy, właśnie z tymi, słuchajcie, tutaj z winogronami, tutaj, moi drodzy, i moi drodzy, po prostu tutaj, tam, gdzie to wszystko jest, słuchajcie, właśnie wystarczy w Green Hillu, naprawdę, moi drodzy, bo tutaj jest tego wystarczająco dużo i naprawdę łatwo to odblokujecie. W każdym razie, moi drodzy, mamy już niedługo nowy update, słuchajcie, być może już jutro będzie otwarty, słuchajcie, testing server, ale ja mam nadzieję, słuchajcie, że na pewno jutro coś nowego zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, już wam pokazuję, o co chodzi, ale słuchajcie, zanim wam pokażę, co prawdopodobnie, słuchajcie, dojdzie, bo mamy, słuchajcie, prawie pewne dwie postacie, to, moi drodzy, zobaczymy sobie wasze mity, które napisaliście mi w poprzednim odcinku. Patrzcie teraz na to. A więc, moi drodzy, mamy tutaj mit: Hej Jeremi, statuetka Golden Sonica jest lekko popękana. Zobacz, to prawda, coś się z nim niedobrego dzieje. Okej, moi drodzy, statuetka Golden Sonica podobno jest popękana, słuchajcie, i podobno coś złego się z nim dzieje, moi drodzy. Jest to bardzo ciekawe, bo jest, moi drodzy, naprawdę mam nadzieję, słuchajcie, że wreszcie coś się zmieni z Golden Soniciem, słuchajcie, go wreszcie zobaczymy. Ale, moi drodzy, pójdźmy w takim razie sobie tutaj, czyli do miejsca, słuchajcie, gdzie jest statuetka Golden Sonica. I okej, statuetka popękana, coś się złego podobno, słuchajcie, z nim dzieje. I czy ona jest popękana? Zobaczcie, tak patrzę sobie na nią i słuchajcie, nie widzę, żeby ona była popękana, moi drodzy. Co najwyżej, zobaczcie, jest ona taka trochę chropowata, w sensie, zobaczcie, że czasami ma takie, zobaczcie, że ona nie jest taka cała złota, tylko ma, słuchajcie, takie plamy ciemne na sobie, zobaczcie, ale nie widzę, żeby, słuchajcie, była popękana, zobaczcie, bo nie wiem, czy, moi drodzy, wy widzicie, ale ja, słuchajcie, nie widzę, żeby statuetka Golden Sonica, słuchajcie, była popękana, więc słuchajcie, no według mnie, chyba, moi drodzy, nie, chyba czegoś nie widzę, moi drodzy, ale prawdopodobnie, moi drodzy, chyba popękana nie jest, zresztą, moi drodzy, może czegoś nie widzę. W każdym razie zobaczmy już sobie kolejny mit. Okej, jak pójdziesz do Chemical Plant i wpiszesz kod Komenda 5, to dostaniesz Fleetway Super Sonic. Okej, moi drodzy, jest to bardzo dziwny mit, słuchajcie, ale sprawdzimy, czemu nie, moi drodzy, zobaczymy, co to w ogóle jest, słuchajcie, Fleetware Super Sonic, co to jest, moi drodzy, nie mam pojęcia. W każdym razie już pójdźmy do tego Chemical Planta, słuchajcie, i zobaczmy, czy w ogóle coś takiego będzie działało. W każdym razie pójdźmy sobie teraz tutaj, Chemical Planta, słuchajcie. No i, moi drodzy, jesteśmy w Chemical Plancie, okej, i musimy teraz, moi drodzy, tutaj w tym miejscu gdzieś, a nie, słuchajcie, musimy pójść gdzie? Aha, po prostu do Chemical Planta i wpisać kod Komenda 5. Okej, moi drodzy, jest to bardzo dziwny mit w każdym razie. Ej, zobaczcie, dwie dyskietki tutaj są, wow!
Ej, czemu jak nie mogę? A, okej, zebrałem je, słuchajcie, dobrze. W każdym razie, moi drodzy, Fleetway Super Sonic, nie wiem, co to jest, słuchajcie, ale wpiszmy w takim razie, słuchajcie, sobie kod komenda 5, komenda 5 i zobaczmy, słuchajcie, czy to działa. I kod, słuchajcie, nie działa, więc słuchajcie, mit mamy obalony, w każdym razie, słuchajcie, był on bardzo dziwny. I moi drodzy, pójdźmy teraz z powrotem do Green Hilla i już wam pokazuję, o co chodzi, słuchajcie, z naszymi głównymi leakami i co takiego dojdzie. I teraz tak, moi drodzy, mnóstwo osób pisało mi, słuchajcie, że pod poprzednim odcinkiem, słuchajcie, gdzie mówiłem, że jest, słuchajcie, ręka Super Sonic, znaczy, że jest, słuchajcie, ręka Chrome Metal Sonica, ale słuchajcie, jeszcze nie w gierce. Faktycznie, moi drodzy, nie zauważyłem tej ręki, słuchajcie, pisaliście mi, że ta ręka była obok ciebie i ona była, słuchajcie, przy drugim leżaku. I faktycznie, moi drodzy, po prostu ją przegapiłem, więc słuchajcie, przepraszam was bardzo, po prostu, słuchajcie, nie zauważyłem, bo naprawdę, słuchajcie, szybko to nagrywałem. Więc, moi drodzy, pójdźmy sobie teraz do pierwszego leaku, słuchajcie, do pierwszej postaci, słuchajcie, która dojdzie, czyli prawdopodobnie, słuchajcie, będzie to Chrome Metal Sonic. Patrzcie teraz na to, moi drodzy, tutaj w tym miejscu jest, moi drodzy, pewna ręka. Zobaczcie tutaj na tą rękę, moi drodzy, jest to ręka wystającego, słuchajcie, Chrome Metal Sonica spod piachu i, moi drodzy, nie wiadomo ogólnie, co się stało z samym Chrome Metal Soniciem, słuchajcie, że jego ręka tutaj wystaje, moi drodzy. Czy on sobie leżał tutaj na leżaku, czy co? W każdym razie, moi drodzy, wystaje tutaj ręka Chrome Metal Sonica. I teraz pytanie, moi drodzy, jakby co ona tu robi? Co się stało? Czy on jest pod piaskiem, czy co? W każdym razie, moi drodzy, moja teoria a propos tej ręki jest taka, słuchajcie, że będziemy musieli zebrać, moi drodzy, wszystkie części Chrome Metal Sonica i ogólnie, moi drodzy, będziemy musieli zbierać go na części. Czyli, moi drodzy, po prostu będziemy musieli jakby znaleźć na mapie jego, słuchajcie, części pojedyncze, na przykład, nie, moi drodzy, tutaj ręka, gdzieś indziej na przykład, moi drodzy, tułów, gdzieś indziej, słuchajcie, nogi i tak aż, słuchajcie, pozbieramy całego Chrome Metal Sonica, moi drodzy. I te części być może, słuchajcie, będą się spawnować właśnie jak na przykład tutaj te wszystkie diski do na przykład, moi drodzy, Stealth Suit Sonica, albo na przykład, moi drodzy, właśnie te części będą do zdobycia, słuchajcie, za questy, czyli na przykład, nie wiem, pokonaj jakiegoś tam Metal Sonica parę razy, albo na przykład, moi drodzy, nie wiem, przebiegnij ileś tam, moi drodzy, nie wiem, kroków, coś takiego, wiecie. W każdym razie, moi drodzy, moja teoria jest taka ogólnie, bardzo bym chciał też, żeby był boss fight ogólnie, czy na przykład, żeby był, moi drodzy, taki walka z bossem i wtedy, moi drodzy, jak go pokonacie, to dostaniecie tego Chrome Metal Sonica, ale, moi drodzy, nie wiadomo w sumie, co oni jeszcze wymyślą, ale, moi drodzy, prawdopodobnie będzie, moi drodzy, Chrome Metal Sonic do zdobycia jakoś w tym update'cie. A teraz przejdźmy, słuchajcie, do drugiej przekozackiej postaci. Otóż, moi drodzy, na profilach leakowych na Twitterze, moi drodzy, mamy coś naprawdę kozackiego. Zobaczcie, co wstawi. Mamy, że taka grafika została znaleziona, Image Mystery Contact Placeholder. Coś takiego, moi drodzy. W każdym razie jest to coś takiego, moi drodzy. I właśnie jest taka teoria i w ogóle, moi drodzy, tak twierdzą inni, że dojdzie nam Rock the Bat, moi drodzy. I właśnie podobno, moi drodzy, ma być coś właśnie takiego jak Rock the Bat, czyli, moi drodzy, po prostu ma tutaj dojść sobie właśnie Rock the Bat. Sama, słuchajcie, Rock the Bat wygląda tak, moi drodzy. Jest to w sumie taka, moi drodzy, jakby dziewczyna nietoperz <laughs> chyba, moi drodzy, z głową w sumie kota bardziej. W każdym razie, moi drodzy, ma skrzydła nietoperza, moi drodzy, jest ona cała biała praktycznie I ma, moi drodzy, tutaj takie różne, słuchajcie, różowe ozdoby. W każdym razie, moi drodzy, jest to postać właśnie Sonika. I na, słuchajcie, Sonic Wiki Fandom możemy przeczytać, moi drodzy, że Rouge the Bat to jest nietoperzyca. Rogue jest to jedna z głównych postaci z serii Sonic the Hedgehog, która zadebiutowała w grze Sonic Adventure 2. Jest antropomorficzną, słuchajcie, czyli jakby taką uosobioną nietoperzycą oraz złodziejką klejnotów, która pracuje na boku jako rządowy agent dla prezydenta oraz agent Gun. Światowej sławy łowczyni skarbów, Rogue ma słabość do klejnotów, w szczególności do głównego szmaragdu, szmaragdu chaosu. Jako agent Rogue jest przeszkolona w walce i infiltracji, posiada mocnego kopniaka i potrafi szybować. Jest oszukaną, zagadkową osobą. Jej motywy prawie zawsze są niewiadome, jest sprytna, bezczelna, uwodzicielska oraz wie, jak zdobyć to, co chce. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie ta postać wygląda na to, że jest przepotężna, moi drodzy. Coś czuję, że jest potężniejsza niż nasz, słuchajcie, Sonic. W każdym razie, moi drodzy, jest teoria właśnie, słuchajcie, że wreszcie dostaniemy Rouge the Bat. I w sumie, moi drodzy, chciałbym ją zobaczyć, bo słuchajcie, moi drodzy, cały czas były albo jakieś Knucklesy, Tailsy i tak dalej, a ja naprawdę bardzo chciałbym zobaczyć w tej gierce, słuchajcie, nowe postacie i nie tylko takie postacie, słuchajcie, że zbieramy sobie jakieś tam znowu jakieś dziwne itemki i słuchajcie, jak zbierzemy 250 tam czegoś, słuchajcie, odblokujemy, tylko naprawdę jakiś albo nowy świat, słuchajcie, albo event, albo słuchajcie, boss fight. W każdym razie, moi drodzy, aha, okej, give you, o, dostaliśmy, moi drodzy, coś, zobaczcie, coś tam zebrałem. O, zobaczcie, odblokowaliśmy Traveler Chao, wow, super, moi drodzy. W każdym razie udało nam się wreszcie coś odblokować. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę chciałbym zobaczyć wreszcie event, gdzie nie będziemy tylko zbierać czegoś, tylko słuchajcie, walczyć z bossami. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i koniecznie napiszcie w komentarzu, co wy byście takiego chcieli najbardziej zobaczyć. Więc elo, papa, siema i cześć.